Jeśli patrzymy na kwestie dotyczące odpowiedzialności biznesu, a więc tego wskaźnika dotyczącego, że biznes powinien być odpowiedzialny. On powinien być odpowiedzialny z jednej strony względem tych dostawców, względem pracowników, również być powinien odpowiedzialny względem inwestorów. I na tym polega ta odpowiedzialność. Ona w przypadku CSR-u jest związana z tym, że nie jest tak bardzo skwantyfikowane, ale to dotyczy strategii, jakie są podejmowane. I gdy patrzymy na tą kwestię dotyczącą tych wyzwań, to one są te same, które były poprzednio. Z tym tylko, że poprzednio przy samym początku wynikało to z nauki również finansów, które ukazywał, że w jaki sposób należy oceniać inwestycje, które są zyskowne, które są mniej zyskowne, które są bardziej ryzykowne, które mniej. I zauważono, że tak naprawdę to kwestia dotycząca managementu i czy on podchodzi do wszystkich tych czynników właściwie i traktuje ich równoprawnie, zarówno społeczeństwo, otoczenie, konsumentów, tam gdzie działa, to w zależności również od tego, to te ryzyka, jeśli to było właściwe działanie managementu, to te ryzyka były redukowane, ponieważ pamiętajmy, że to jest również ryzyko jakichś niepokojów wśród załogi, to jest konfliktów, mniejszej efektywności działania. Jeśli patrzymy na otoczenie, to jest kwestia dotycząca również konfliktów lokalnych, a więc różnego typu zanieczyszczeń, różnego typu śmieci, odpadów, uciążliwości. Działania, które również mogła prowadzić do strat nadzwyczajnych. Gdy patrzymy na interesariuszy, którzy zainwestowali kapitał, no to również była kwestia dotycząca tego, czy ten management na przykład nie traktuje tych, co zainwestowali kapitał, jako taki kapitał wolny, właściwie bez zobowiązań, interesuje się tylko i wyłącznie głównym udziałowcem lub tym decydującym o wszelkiego typu transferach, które mogą być kosztem inwestorów. Dlatego też było podejście tego typu, że należy rozwijać I to jest duże wyzwanie cały czas w tym kierunku, żeby te wymogi były spełnione po to, żeby również beneficjentem był inwestor. I jeśli patrzymy na przyszłość, to pamiętajmy również, że pewne zagrożenia również istnieją, ponieważ z jednej strony to przerodziło się w wszelkiego typu działania ratingowe, oceniające, czy ktoś realizuje tego typu zadania, czy też nie.
Społeczna odpowiedzialność biznesu przechodzi właśnie ewolucję, dość szybką, chociaż rewolucją bym tego nie nazwał, jednak przechodzimy z takich działań, które mają mieć wpływ na marketing, na bardziej takie, które mają wpływ na całą działalność przedsiębiorstwa i koszty, czyli bardzo mocno ten CSR, społeczną odpowiedzialność biznesu, przyklejamy już do raportowania niefinansowego, które na początku było utożsamiane z tym procesem, teraz już jest ewidentnie rozdzielone. Trzeba pamiętać, że ten system raportowania ESG, czyli właśnie środowiskowe, społeczne i zarządcze, no, obejmuje CSR, bo to jest ta litera S, którą mamy w środku. To jest kwestia tego, jak traktujemy pracowników, jaki mamy wpływ na środowiska lokalne, społeczności lokalne, czy jesteśmy jednym z większych podatników w danej gminie, jednym z większych pracodawców, czy mniejszym, ale mającym bardzo istotny wpływ, bo oferujemy jakąś wyjątkową usługę. Więc ten CSR bardzo mocno przechodzi już w taką oprzyrządowaną i dość obowiązkową formę, na razie dla największych firm, natomiast te najmniejsze też będą musiały dostarczyć danych właśnie tym większym. Więc CSR czeka dość ciekawa droga, bo zostanie on mocno sformalizowany. To już nie będą dobrowolnie wybierane przez firmę działania, które pasują w strategię marketingową. Część tych działań będzie po prostu narzucona przez regulację. Jeżeli chodzi o małe firmy i pomysł na to, co mogą zrobić, no to ich zaletą jest znajomość lokalnego rynku. To ich pracownicy żyją w tym miejscu, znają problemy społeczne, ekonomiczne, widzą, co można poprawić. To często są drobne rzeczy, tak? To może być kwestia dostarczenia jakichś produktów do szkoły, przedszkola, żłobka, to może być sfinansowanie ławki albo użycie tych mebli, które już nie są potrzebne, przetworzenie ich do czegoś innego, tak? Czyli powtórne wykorzystanie, żeby zrobić coś, co się lokalnej społeczności przyda. Więc pomysłów jest mnóstwo. Są bardzo ciekawe kampanie internetowe, właśnie jeżeli chodzi o promowanie całego ESG, czyli całego systemu raportowania, ale również tych CSR-owych rzeczy Duże firmy bardzo chętnie się tym chwalą, wykorzystując to w reklamie. Te małe często robią to anonimowo i niepostrzeżenie. Wiedzą tylko ci, którzy są faktycznym beneficjentem, czyli te wspólnoty lokalne, więc nawet warto, przejeżdżając przez jakąś miejscowość, czy będąc na wakacjach, rozejrzeć się i zobaczyć, czy gdzieś nie ma jakiejś małej, dyskretnej tabliczki, że jakaś firma pomogła przygotować, wyposażyć, unowocześnić, naprawić. Nie ma dobrej recepty, bo każda firma musi znaleźć swoją drogę, zarówno jeżeli chodzi o to, komu chce pomóc, jak chce pomóc, ile chce na to przeznaczyć.
Jeśli patrzymy na kwestie dotyczące strategii, to jest oczekiwanie, że to właśnie firmy przeprowadzą jakieś strategie w kierunku tych głównych segmentów odpowiedzialności. Ale z drugiej strony istnieją kwestie dotyczące regulacji, które również przeprowadzają działania w jakimś kierunku, które stwierdzają, że jakieś działanie ma być podjęte. Więc z jednej strony to jest działanie takie dobrowolne, a więc nakierowanie misji i strategii firmy w kierunku takowego działania. Niemniej to często przechodzi w działalność taką stricte biurokratyczną. Ona niestety jest później związana z wszelkiego typu ratingami społecznymi, jak i wszelkiego typu doradztwem. I niestety to wszystko się nakłada, ponieważ jeśli patrzymy na same strategie, no to jest jakaś wizja, jakieś działanie. Zaś jeśli patrzymy od kwestii już ratingowej, to jest dążenie do skwantyfikowania tych działań, a więc zrobienia ich mierzalnymi, jak i też ukazującymi w jakiejś postaci jednego jakiegoś symbolu, czy jednej miary, czy coś jest realizowane, czy coś nie jest. Niestety w praktyce to również oznacza, że w sytuacji, kiedy wchodzi regulator, to również on rozpostrzega tutaj i zaczyna regulować również tych, którzy oceniają, czy mają odpowiednie po prostu tutaj kwalifikacje, z drugiej strony, czy nie ma jakiegoś konfliktu interesu. A więc ci, którzy pomagają wprowadzić tego typu strategię, czy oni jednocześnie nie wyceniają tych ryzyk, a więc czyli występują tak zwane chińskie mury między tymi zespołami, co też powoduje olbrzymią biurokrację, ponieważ w znacznym stopniu no, te firmy, które Na przykład działały i one lokalnie działały, okazuje się i były tanie, i które pomagały wprowadzać tego typu strategie, to w praktyce jednak wypadają z tego rynku, ponieważ nie mają odpowiednich zasobów, żeby mieć bardzo zróżnicowaną działalność, jak i też dużą bazę ekspertów.
Wybór obszaru CSR-owego nigdy nie jest zadaniem łatwym. Niemniej te tematy jednak dobiera się względem pewnych idei, z ideą sprawiedliwości na czele. Klienci i społeczeństwo oczekuje od firm, aby zachowywały się etycznie, aby uwzględniały sprawiedliwość społeczną. Współcześnie doszły również kwestie zdrowego stylu życia. Stąd większość tematów ogniskuje się właśnie wokół tych obszarów.